I prawilny prokurator Szeliga bierze się za żonę swojego przyjaciela czy bliskiego trenera. Czasami nawet nazywał go swoim ojcem.
Zacząłem go traktować jak ojca, dlatego też czuję się teraz
Nie no, ja uważam, że to totalnie przykre, tak szczerze, bo widzicie, ja wczoraj rozkminiałem tę sytuację z Natalią, żeby na pewno jest to dobre czy niedobre, ale wiecie, co mnie najbardziej ugodziło, co jest kurwa w tym wszystkim najgorsze? To, że Szeliga ostatnio, chyba dzisiaj albo wczoraj na live'ie, chyba to było wczoraj na live'ie, stwierdził, że w sumie to nie był jego kolega ani przyjaciel, tylko on mu kurwa pomagał, a na face to face powiedział, że jest dla niego jak ojciec. Więc to jest kurwa w tym wszystkim najbardziej takie godzące.
zobowiązany, żeby mu pomagać.
Jeszcze ten Czosnek wstawia na Insta Stories, jak ona prowadzi samochód z Ligi, na
A jest jeszcze jedna rzecz, którą wychwyciłem, mogę się mylić, ale z tego co kojarzę...
Szeliga przesyła 2 złote i 93 grosze. Oj tam Szeliga pewnie bardzo smutny i wspiera mu po prostu żonę w nocy, a ona biedna płacze jak ją przytula od tyłu biedna pani trenera.
Dzięki. Słuchajcie, jeżeli się nie mylę, to na swoim Insta Stories Szeliga powiedział jakiś czas temu, że kobieta, z którą się spotyka, to jest kobieta, którą zna od 2 lat, ale w związku jest z nią od niedawna. A później na live'ie bodajże powiedział, już później, że on jej nie znał wtedy, kiedy znał trenera.
Norax przesyła 2 złote i 93 grosze. Ona ma zrobić live'a i wytłumaczyć, jak ona to widzi etc. To Szeliga na Twitchu mówił, bo podobno jest wkurwiona na hejt.
No to jest normalne, że jest wkurwiona na hejt, stary, to ja tą dziewczynę w 100% rozumiem pod tym kątem, nie? No ale no jest to dziwne i inaczej, ja uważam, że oni z racji takiej, że już stali się jednak osobami publicznymi, inaczej, Szeliga jest osobą publiczną, więc ta sprawa też staje się publiczna. To, że ona jest, ta sprawa, mam na myśli, jest bardzo moralnie chwiejna, to nie dziwnym jest, że wzbudza to emocje publiki. Bo zachowanie po prostu Szeligi, jak sobie przeanalizujemy jego wcześniejsze wypowiedzi i te obecne, wychodzi bardzo kurwa słabo. Więc ludzie po prostu są tym podirytowani. Ja kompletnie się nie dziwię, że to się spotkało z tak dużym negatywnym odzewem. Ja też sobie dzisiaj z kolegami prywatnie rozmawiałem na ten temat, w sensie zapytałem hipotetycznie z ciekawości, jak oni się zapatrują na tego typu sytuacje, to wszyscy koledzy stwierdzili, że niezależnie od tego, co się dzieje, kobiety kolegi się nie rusza. I ja też tak uważam. Ja mam takie podejście, że jeżeli na przykład poznałbym dziewczynę na Tinderze Poszedłbym z nią na randkę, przespałbym się z nią i byśmy się na przykład zerwali ze sobą po miesiącu znajomości, to ja bym nie chciał, żeby mój kolega też się później z nią spotykał i z nią sypiał na przykład. Dla mnie byłoby to nielojalne i niefajne.
Heniek Łańcuch przesyła 2 zł i 93 grosze. Szeliga zmienił zdanie o trenerze, kiedy dowiedział się, że nigdy się nie obudzi. Szeliga nie ma kręgosłupa Morego, właściwie zakończył swoją karierę. Żona nie lepsza. Obydwoje siebie warci, przysięgała przed chłopem w zdrowiu i chorobie. CJ z nimi.
No z tym akurat do przysięgania w zdrowiu i w chorobie to nie do końca jestem w stanie się z tobą zgodzić. Z racji takiej, że wyobraź sobie, że jesteś w związku z jakąś kobietą i ona na przykład traci możliwość normalnego funkcjonowania, w sensie jest
Regi przesyła 8 zł i 78 groszy. Jak znalazłeś tak super dziewczynę, pozostawiam no tak, ale ważne też, aby używać gotówki, bo jak zabiorą, to koniec wości.
w stanie wegetatywnym. Jak poznałem tak super dziewczynę, przez przypadek, stary. To błąd algorytmu. Nawet akceptuję to, że jestem grubym, chociaż pilnuje mnie z jedzeniem od 2 dni, bo ją poprosiłem. <laughs> Nie, schudnę, schudnę, naprawdę. Ja już sam jestem przed sobą zły, że tak zrobiłem.